Psy z tutorialu, no bardzo krótki tutorial i łatwy. Ten co robi? No nie, no nie, nie wiem. Nie wiem, co on robi. No co robisz? Jaki kurde ten? No jedzie lewym! Jedzie lewym, ale ten, no i jeszcze ten mi wjeżdża, nie. To... Siemaneczko, z tej strony NerdowyKierowca. I dzisiaj zagrałem w North Poland Masuria w Robloxie. Ale zanim to, to daj suba z dzwonem i lecimy z odcinkiem. Dobra, to już jesteśmy w North Poland Masuria. Jak na początku wspominałem, dzisiaj gramy, w tym odcinku gramy w North Poland Masuria. Tak jak mamy na początku, prosimy o przeczytanie wiadomości poniżej. Hej, wygląda na to, że jesteś nowicjusz w naszej grze. Czy chcesz rozpocząć tutorial? Jeśli nie, zgodzisz, pominięcie jego. Pominiemy jego, aha. Nie, zacznijmy, bo nie wiem, jak grać. Dobrze, etap pierwszy. Idź do chłopaka z salonu i porozmawiaj z nim. Po tym kup swój pierwszy samochód i wygeneruj go. Następnie kliknij na kolejny etap. Ok, czyli otwieramy dealera, tutaj jest dealer nasz i jesteśmy już w dealer, tutaj ten, mamy co? Mamy 500 zł, cena, tu mamy Polonez, czyli na początku Polonez, ale to też jest Matis, dobra, ale weźmiemy sobie Poloneza, kupimy go, mogę kupić go? A, trzeba przytrzymać, dobra, pojawienie się i teraz naciśniemy pojawienie się, czyli z respi, naciśniemy next step, dobra, a i teraz po angielsku, to czekaj, podamy po angielsku. Now engage first gear under E and turn off manual mode under P. Aha, czyli że musimy wejść do samochodu może najpierw. F. Trzeba go, on już jest włączony, dobra, jest tak jak w PCD, czyli że E to jest pierwszy i po prostu zmieniamy tutaj ten biegi, tak. Pod P można zmienić na manual, to jest P? Under P, czyli może M bardziej? No tak, potem coś tutaj, nie wiem. Mode under P, drive along the white line to take the package. Okej. No, możemy sobie przesunąć ten tutorial. Tu jedziemy po packagesy. Ale. Aha, under P. Okej, dobra, sobie weźmiemy automatic, dobra, jest automatic. Więc jedziemy po paczki. Dobra, już podjeżdżamy po te paczki tutaj, co nam pokazuje. I zobaczymy, co tutaj są za paczki. No chyba normalne paczki, tak jak w PCD było. No to jest bardzo podobne do PCD, tylko jest po prostu inny ten, dobra. Mamy get package, więc bierzemy naszego package i weźmiemy next step.
After taking the package, drive again past the white line and when you arrive, go to the end of the line and wait until you receive your money. Czyli po prostu musimy jechać tam do head to siedliska 5, czyli musimy po prostu tylko dojechać tam, gdzie po prostu mówi, żebyśmy dostarczyli, czyli po prostu prosta filozofia. Więc pojedziemy sobie, bo czekaj, musimy się wrócić, bo tutaj już był, to właśnie tu była. Polonezik, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, cofaj, cofaj, cofaj. Dobrze. Tutaj mamy ten, piątkę i dostarczamy. Co, teraz muszę wejść i czekać, stać tutaj? A, muszę ekwipować pewnie, dobra. Mamy 275 PLN-ów, czyli zarobiliśmy. I mamy już 770 PLN-ów. Dobra, next step mamy: you have already completed all the steps, you can now repeat them to earn money for another car and enjoy the roleplay. Aha, czyli już zrobiłem wszystkie stepsy z tutorialu, no bardzo krótki tutorial i łatwy. Ten co robi? No nie, no nie, nie wiem. Nie wiem, co on robi. No co robisz? Jaki kurde ten? No jedzie lewym! Jedzie lewym, ale ten, no i jeszcze ten mi wjeżdża, nie. To nie jest, nie, nie, jak już widać, że jest zła tutaj komunikacja między ludźmi, to już widzimy, dobra. Myślę, żeby next, aha. Congratulations, you have finished the tutorial, now you can look at other works or stay on this one. Good luck and have fun, dobrze, czyli już żeśmy ten, dostaliśmy odznakę w ogóle, odznakę. Można jakoś ten shadows, nie będziemy shadowsów zmieniać, dobra. Myślę, że tutaj możemy się zatrzymać i zobaczyć po prostu na ten Orlen. Ja dużo nie, po prostu dużo nie znam z tej gry, co kiedyś to było, bo ja pamiętam, że ten, ale tu na przykład pamiętam to. Te dystrybutory niezłe wyszły im. Niezły detailing. Detailing jest, no nawet, no jest dobry, dobry. Już nie będę tutaj mówił, że ja tu lepiej bym zrobił, bo nie zrobiłbym lepiej. To też jest fajne, widać, że to jest taki metalik bardziej. No stop cafe. Nawet się drzwi otwierają. Wow, tu kubki, kubki. Ciekawe, czy to wszystko jest ekspres i wszystko, czy to jest robione, czy to nie są na przykład jakieś free modele, albo myślę, że są jakieś. Ale tutaj nie, myślę, że wszystko jest robione samemu tutaj. Tu jest nie ten. Nawet się drzwi otwierają, wow. To jest zajęte widocznie. Aha.
A co jakbym nacisnął tu, gdzie jest zajęte? Nie mogę, aha. Dobrze, to wychodzimy. No to jak tu widzimy Orlen, więc myślę, że jest approved. Orlen jest approved. Myślę, że pojedziemy gdzieś indziej. Jak na przykład tutaj gdzieś po prostu pozwiedzamy. Czekaj, bo tu nie wyjadę. <laughs> Dobrze, to tu wyjedziemy i pojedziemy sobie w prawo. Możemy pojechać na centrum, na prosto widocznie. Na prosto jest centrum, jak tutaj widzicie. Więc sobie pojedziemy na centrum. Aha, tu są paczki, no tak, czyli nie pojedziemy do centrum. Możemy od razu sobie trochę podostarczać paczek. Bo czemu nie? Get package i bierzemy sobie paczkę i jedziemy na jakieś Buniaki 6. Dobrze, czy jedziemy na jakieś Buniaki 6? Już możemy jechać na Buniaki 6. W sumie nie wiem, więc mamy ten tutaj line. Tutaj mi się kojarzy chyba, że tutaj... No co tym polonezem robi? Je, po chodniku, gdzie? Jak mówiłem wcześniej, to mi się chyba tam kojarzy, że tam był spawn stary na starej mapie, ale nie jestem pewien. Ojejku, ja też jeżdżę jak jakiś ten... No bo tu taki jakby dziwny trochę ten czas i jakby no. Buniaki, dobrze. Jesteśmy w Buniakach. Tutaj co mamy? Kurde! BM-ką. Co ja tu zrobiłem? Zrobimy trochę illegal move tutaj. O, zrobiłem coś takiego. Dobra, nikt nie widział. Nikt nie widział, jak wiecie. Wiecie, co to się skończy. Dobrze. To tutaj mamy dostarczenie ten na Buniaki. Dzisiaj zobaczymy i dostaniemy za to. I dostaniemy 1600 PLN-ów, czyli są po prostu, no, takie podobne zarobki jak w PCD. No bardzo tutaj mówię jako po prostu do PCD, ale no tak, no to właśnie tutaj będziemy tak właśnie oceniać pod kątem PCD też. Ale tak jak mamy, no, moim zdaniem, no to po prostu jest lepsze, tylko jakby naprawili ten handling samochodów, tak po prostu taki dziwny trochę, tak, nie wiem, jakoś inaczej jest, no trzeba się po prostu przyzwyczaić do tego. Ale jak tak mówiłem, jest niezła gra, musiałbym zobaczyć, no, niezła gra jest, jak widzicie tutaj.
I tak, może myśmy gdzieś, może się zatrzymali, ale możemy sobie jeszcze poobczajać trochę chwilę. Jak tu widzimy, no same wioski po prostu. Tu trochę już tak copy and paste, ale dobra. Może nie copy and paste, już nie będę tak mówił. Tutaj jakiś wjazd tutaj. No i VMAXik. Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj jakieś skręty, nie skręty. No same ten, no ale tam się ciągnie i ciągnie. To niezła duża gra, to trzeba mieć, nie wiem, z 30 minut w zapasie, żeby to wszystko obczaić i znać tę całą mapę. Ale tu jakieś domki. Tutaj coś. Tu jakaś kolejna wioska chyba, albo nie. Tam jakaś wioska była. Nie wiem, czy to już jest koniec mapy, czy jeszcze to się ciągnie. No, chyba się jeszcze ciągnie, bo jeszcze tą audicą tu jedzie. Ale jakby no miał trochę lepszy internet, to bym go w nie nie wjechał. Dobrze. To co my tu mamy? No to się ciągnie i ciągnie. To jest, kurde, gruba mapa. To chyba z 50 osób trzeba, nawet i stówy. 100 osób, żeby tyle co zrobić. To jest nieźle zrobione wszystko, nie? Już można powiedzieć, że niezły konkurent PCD. PCD musi się w sumie ogarnąć, bo to jest niezły konkurent PCD. Nie mów, nie. Nie mówię, nie mówię. O kurde, ale skoczył. No co się ten... Co trąbisz? Dobra, żeśmy wjechali na ruska wieś, jakiś rusko wieś. Co my tu mamy? No, wieś po prostu, jak tu widać. Oj. No i co? Co będziesz, panie? O co ci chodzi? Dobra, może byśmy zobaczyli... No kurde, no jak to tak? Dobra, może byśmy się zatrzymali tutaj na chwilę, tak popatrzyli na ten. Przed gminą... Aha, że wyjeżdżamy już z gminy Ełk, jak tu widzimy. Co my tu mamy? Mamy Teamsy, mamy no bardzo dużo Teamsów. Mamy 3 Teamsy. Citizen, czyli w tym teraz jesteśmy Food Delivery i Fisherman, czyli 3 Teamsy. I teraz za niedługo będzie Road Support Team. No zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że Teamsy będziemy po prostu oglądać w jakimś następnym odcinku. A settings, shop. No mamy Radio Shop i Car Paint Pass. No nie są takie drogie, bo tu masz Radio Pass za 45 Robuxów, a Car Paint aż tylko 40 Robuxów, czyli jest po prostu mniej. Już się trochę ciemno robi. To myślę, że Tutaj. Tam dalej się to ciągnie. Myślę, że możemy dojechać do tego końca tam. Bo już trochę ciemno się robi, więc to tak trochę będzie ciężko coś zobaczyć. Ale zobaczymy, co tam jest po prostu na końcu, na końcu, na końcu. To jeśli macie tutaj paczkę stamtąd. Oj, to ma się niezłą trasę. Nie powiem, nie powiem, ma się niezłą trasę. No i oj. No dobrze, że dali kolizję, bo bym tu spadł. Myśmy już dojechali w sumie do końca mapy, no jak widzieliście na speed-upie, no timelapsie, no dużo nie było pewnie widać. Ale tutaj jest coming soon, czyli po prostu robią coś nowego. Dojechaliśmy do jakichś klusy? Coś klus, no coś takiego. Pewnie jakaś nowa będzie w następnym update'cie, czy może coś po prostu pisze coming soon, więc za niedługo będzie. Ełk, mamy 19 km, czyli tam byliśmy. No, rozbudowana mapa jest, bo jest strasznie duża. No myślę, że to tak jednak nie wyginie, tak jak pozostałe polskie gry związane z samochodem. Ale myślę, że dam taką ocenę. Przyszła teraz na ocenę. No ja taką ocenę mogę dać takie solidne 9, może i nawet pierwsze, myślę, że dam pierwszą dziesiątkę w tej serii oceniania gier. Myślę, że to będzie pierwsza dziesiątka, no myślę, no pewnie tak, jest. Pierwsza dziesiątka w historii. No i tak, ja się będę żegnał z wami. Jeśli wam się podobało, to dajcie suba, dajcie znać, czy chcecie w ogóle więcej odcinków z tej świetnej gry. Ja się będę z wami żegnał, no i cześć.